Siemanderko, witam serdecznie. Pada deszcz, ale mi to nie przeszkadza. Jadę na projekt las posprzątać wąwozy, wąwóz, w którym byłem z kądziem na filmie ostatnim. Także mam nadzieję, że większość tych śmieci uda mi się dzisiaj zebrać. Ale zobaczymy, jak to będzie. Deszcz mi nie będzie przeszkadzał. Najwyżej obraz z kamery będzie troszeczkę gorszy, bo gdzieś tam się zamarze. Ale też będę dbał o to, żebyście widzieli wszystko dokładnie. Do zobaczenia w wąwozie. Dotarłem na miejsce. Zaczynam. Tutaj są takie pojedyncze śmieci na razie. Trzy worki mam. Jak będzie trzeba, to wezmę więcej. Tu jakaś dziura jest wykopana. Ale nie wiem, chyba przez zwierzę. Chociaż, czy ja wiem, czy przez zwierzę? Nieładnie. Tutaj odłożyłem takie folie, jakieś buteleczki. W końcu się doczekały na zabranie. O, od razu lepiej. Na razie jest lajtowo, ale zaraz się zacznie. O, jest ta butelka. Wyleję tą zawartość. Co by to nie było. Jakieś grzyby tam porosły. I zaraz się zacznie dopiero sprzątanie. Już niedaleko jestem. Jest słynny kamień. Niech leży sobie tak jak leżał. Aj, no kopał tutaj ktoś i nie pozakopywał dziur. Tam już było chyba z 5. No żeby go piorun szczelił, no. Żebyś chociaż zakopał te dziury, ty. Łachmyto. Dobra, bierzemy te Folia jest, o już niestety dużo zajmie miejsca w worku. Jest butelka. I tutaj jest też, o, list w butelce. Nie, jakiś grzyb. Ale jaja. Co tutaj jest? Jakaś farba czy coś, nie wiem. Rozpuszczalnik, farba. Ciężko powiedzieć. Chyba farba się oddzieliła. To, co jest gęste, jest tutaj, a płynne tutaj. Nie będę nawet tego odkręcał. Tylko od razu pakujemy do wora. Kolejny rozkopany dołek i puszka po śnieżce i jestem już na miejscu tego śmietnika. O, widzicie? Ale, o. No ładnie. Dobra. Zaczynamy sprzątanie. Dużo tutaj śmieci będzie. Pod liściami tutaj jest dużo śmieci. Gdzieś tu się trzeba ustawić tak, żeby było najwygodniej. Ostro. Ostro. Już ciężki, ciężki worek już. Tu jest sprzątanie na kilka razy. Samemu oczywiście. Sprzątając. O, tutaj trzeba wylać zawartość. Z lodem. Wódka z lodem. Chyba trzeba nowy worek już zacząć. O, jeszcze trochę. Jeszcze trochę tu dźwignę, ale dosłownie kilka sztuk.
O, dziwne buteleczki. Jest tu kilka takich. O. Także trzeba te z grubsza te rzeczy posprzątać najpierw, a potem tu się zacząć wkopywać w te inne warstwy. Zaraz wam pokażę coś. Sobie już tutaj tak poukładałem. O. Jeszcze dorzucimy te buteleczki. Folię. Masakra. Dobra. O, tak to wygląda. Jest jakiś tutaj woj, łódka wyborowa z husarią. A to stare chyba, jak one się nazywały? Luksusowe chyba. Tutaj jakieś dziwne słoiki. O, jest taka jedna. Także pstryk. Tak to wygląda, ale jeszcze są folie. Na razie skupię się na butelkach. Czyli jeden wór już bardzo ciężki jest tutaj. I właśnie widzę, że się przerwał. Bardzo niedobrze. Ale pójdę po inny worek w takim razie. No i drugi tutaj. I jeszcze tutaj poszukamy butelek w takim razie. No są tutaj. Czy słoik jest? O, przerdzewiały już tutaj. W środku jakieś ziemię, nie ziemię. Trzeba to wydobyć ze środka. Jest kubuś. Oprysk jakiś, nie będę otwierał. O! Filtr. Wspaniała rzecz. Filtr oleju. I taka pucha. Skompresować można ją. W środku jakaś farba, to nie będę tego trzepał już bardziej. Niech leży. Wow! Ale kubek. Patrzcie, nie zepsuty jest chyba. Trzymajcie kciuki. Patrzcie, ucho ma, wszystko ma. 21 numerek jakiś. Od kolekcji, od zestawu. Ale nie jest uszczerbiony nawet chyba. Jest. Ajajaj. Jest troszeczkę uszczerbiony. Jest troszeczkę uszczerbiony. Ale uratuję go. Żarówka. Tutaj jakiś lak był czy co? Z tym słoikiem. Tam był fragment, a tutaj reszta tego słoika.
Bo się przesunąłem, tam byłem wcześniej i tu się przesunąłem w tą stronę. O! Masakra. Jeszcze tutaj trochę pogrzebię w poszukiwaniu butelek. I chciałem jeszcze iść w tamte i w tamte strony, bo tamte plastikowe takie są po olejach jakieś. Chciałbym je dzisiaj też zabrać. Ten worek jeszcze da radę. Spróbuję go zatkać tak od środka butelką po oprysku, żeby ta butelka trzymała tutaj z dwóch stron. Może nie trzeba będzie marnować worka wtedy. O! Wychodzą prawdziwki spod tego. O. Także foliami się zajmę kiedy indziej. Teraz chciałbym takie, o, takie prawdziwki najpierw. A tutaj tych prawdziwków jest, wychodzi dużo. O, słoik po musztardzie. O, kolejny husarz. Trzeba uważać, żeby... O, widzicie ile... O, weselna wódka, bo ma kokardkę. Trzeba uważać, żeby sobie palca nie rozciąć. Jakiś smakuś. Jakiś inny delikwent. No, tyle folii to jeszcze zabiorę, to tam nie problem. Bo w tych workach były, ja nie wiem. O! Ale butla. Fajna butla. O, kolejny słoik. Zalakowany był. Jakieś sznurki. Sznurkiem i lakiem był zapieczętowany. Co tu się dzieje? O Jezu. Spray. Dama. Lakier do włosów. Ten sposób działa, ale już więcej tutaj nie będę pchał. No i co się dzieje? Dwa worki już mam w ciągu kilku minut. O ja. Trzeci worek tutaj będzie właśnie wykorzystany. O.
A ja to mam tak, że to bym chciał wszystko naraz zabrać, a to się tak nie da. Tutaj mam zebrany urobek. Tu ciekawostka w puszce. To jest jakiś termos chyba. Tak, to jest termos. Chciałem powiedzieć, że w puszce jest szkło. To jest termos ze szklanym środkiem. O, termos ze szklanym środkiem to chyba jego rączka była jakaś. No dobra, to robimy pstryk. Pstryk! No to tutaj już jest elegancko, ale tak to mnie przeraża. <laughs> Dobra, szukam dalej tych butelek. Tutaj jeszcze troszeczkę do tego worka się zmieści. Taś, taś. Kici, kici, taś, taś. O, przyszła. Jakaś malutka. A krople do nosa to są. Dobra. Patrz, pacanie, tak to się robi. O. Wkłada się tutaj z powrotem ziemię do dziury. O, właśnie po ciebie przyszedłem. Po ciebie. O. Po champagne. Też przyszedłem. Przyszedłem też po te butelki. Po to. Po to, patrzcie, już jabłka nie ma. Jeszcze w grudniu było jabłko, już jabłko zjedzone. Śmieci zostały. Po to przyszedłem. I po te... O, to też mogę wziąć w sumie. Co to jest? O, patrzcie, z żelazka. Aluminium z żelazka. Nie widziałem tego wcześniej. No, po to też mogę przyjść. O, i chodziło mi o te butelki tutaj jeszcze. O, po oleju. Tutaj, tutaj, o, jeszcze jest tutaj. A i tutaj. Elegancko. O Jezu, jeszcze tutaj jakiś specjal. Jakaś woda. A tu? O, ładny. Płyn hamulcowy DA1. Ładna butelka jeszcze. Patrzcie, jeszcze ten wór. Też trzeba go zabrać, bo mnie po prostu trzęsie, jak go widzę. No i tak można chodzić i chodzić. Żytnia. Kaskada.
Fresko jakieś. Woda. Bazy sobie takie robię. Następna woda. Żuberki. Folię rzucę do folii. A idę po wór, co by napchać tamtych rzeczy. Uzbierane na kupę wszystko. Oczywiście tradycyjne pstryk. Pstryk. Od razu lepiej. Jeszcze mała wspinaczka. I jest. Komuś się chciało to ciepnąć. Dzisiejszy urobek to takie trzy worki pełne butli, słoików. Zostawiam sobie trzy rzeczy. Taki kubeczek, wkład jakiś aluminiowy i ta butelka z płynu hamulcowego jest fajna. Jeszcze się rozejrzę tutaj. Oczywiście trzeba wrócić po tę folię, bo to jest paskudztwo straszne. Rozejrzę się jeszcze ze dwie, trzy butelki, może się da tutaj jeszcze dokoptować, jeśli są. Bo to czasami tak luzem mogą leżeć. Patrzcie, z tej strony tak to fajnie wygląda, a tam no nie fajnie. Tam to jest kolejna misja, <laughs> bo jeszcze tam nie byłem. Z kąciem byliśmy. Widzieliście na filmie, co się dzieje. Ale to jest no po prostu kolejna misja będzie. Kolejny projekt las. Weźmiemy jeszcze tą butelkę po truciźnie. Trucizna. Kojarzycie może? O, jest napisane. Czasami jest trucizn, czasami jest trucizna napisane. Różnie bywa. No w środku jest jakaś trucizna, więc trzeba to w całości brać. Butelki z wodą opróżniałem, żeby nie były ciężkie, ale no takich trucizn czy smarów, olejów, no to nie opróżnia się tutaj w lesie. No tutaj już, jak widzicie, kolejne worki jakieś rzucają się pięknie w oczy. O, to jeszcze sobie wezmę. Nie chcę tam iść dalej, bo nawet mnie, bo po prostu no nie mogę na to patrzeć. Trzeba tu wrócić po prostu. A jeszcze takie aluminium wpadło. Perfumik jakiś. Coral Deo Perfum. Jakiś spray.
Niektóre śmieci bardzo dobrze się kamuflują, także chodzisz sobie i nie ma nic, no a tu patrzysz, stara piłka. PRL-owska taka gumowa. Miałem taką. Miałem taką podobną. Bardzo wytrzymałe są. Jak widzicie, ta guma, normalnie hełm można z niej zrobić. Tutaj butelka jest skamuflowana jeszcze. O! I tam jeszcze butelkę widzę po białym korku. O, także to by było na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Łapkę w górę możecie dać. Hej! Ostatni worek wnoszę do góry i załatwione. Elo!